Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Joanna d'Arc.
Yes, General. Yes, General.
Mam dla was jedną szczególną i ważną informację. Być może już zauważyliście pewną różnicę od ostatniej części, to znaczy od końcówki ostatniej części, ostatniego odcinka.
At once.
Otóż gdy zacząłem kontynuację, zacząłem nagrywać i wszystko przebiegało zgodnie z planem, szedłem sobie tędy, dokładnie tędy, naszymi bohaterami.
Immediately. Yes, General. Yes, General. Yes, General. Yes, General.
Skręciliśmy sobie na wschód, tak jak zamierzaliśmy.
Yes, General. Immediately. Immediately.
I w tym miejscu spotkaliśmy grupkę piechurów angielskich i chyba jeszcze tutaj gdzieś?
Yes, General.
W każdym razie w tej okolicy spotkaliśmy grupkę angielskich żołnierzy. Walczyliśmy. Po stronie księcia straciliśmy gościa z halabardą, Umetsa piechura.
Ready to comply. At once.
I wyobraźcie sobie, że chciałem sobie zapisać. Okej, w porządku, zapisałem. Nawet mam tutaj dla was dowód. Proszę. Prawda? Później, gdy wróciłem z powrotem, zapisałem na tym. Sobie... A nie, nie, nie. Na tym zapiszemy i zacznę kontynuować to, co zacząłem mówić. Wyobraźcie sobie, że nacisnąłem pewien przycisk na klawiaturze. Mam taką klawiaturę, że nad Escape'em mam przycisk ze znakiem księżyca. Prawda? Uśpienie komputera, wstrzymanie go. No i niechcący mi się pomyliło, prawda? Zamiast Escape to ja ten przycisk.
Yes, General.
Komputer się wstrzymał, Fraps przestał nagrywać. Pomyślałem sobie, cóż, będę kontynuował od tego miejsca, po prostu jakoś to ze sobą skleję. I oczywiście przerwałem nagrywanie, żeby zobaczyć, wiecie, pliki w ogóle. Odpalam, a on się odpalić nie chce.
Yes, General.
I błąd wyskoczył. Nie wiem, przez to wstrzymanie plik
At once.
miał jakieś błędy.
We've got a job to do.
Nie można było go odpalić.
Let's do it.
Więc, tak jak już wspomniałem, postanowiłem wrócić w miejsce więzienia naszych towarzyszy i zacząć nagrywanie od początku z wyjaśnieniami.
At once. Immediately.
W tym miejscu już nie mamy praktycznie jedzenia.
Yes.
Jak widzicie, tutaj został nam kurczak.
I naszym Metzem zamierzam się wrócić
Ready. Ready. Heading to destination.
do Joanny po jedzenie. A może razem z tym? Z księciem?
Yes?
Chociaż książę ma trzech łuczników, to będzie taki nasz tank.
At your command. Ready to comply. Yes?
A ten szybciej biega. Więc pobiegniemy do Joanny. Joanna nam przekaże jedzenie. Wrócimy, podzielimy się i najwyżej Metzem pójdę tą ścieżką sprawdzić, czy na pewno tam wszystkich zabiliśmy. Metzem prawdopodobnie, żeby jak najmniej stracić żołnierzy,
Heading to destination.
będę osłabiał przeciwnika, strzelając do niego z łuku. Nie wiem, do żołnierzy ciężko zbrojnych z przeciwnej drużyny, czyli Anglików. Będę może strzelał zapalającymi strzałami, czyli będzie paru padało i traciło trochę tam życia.
Heading to destination.
Będę ich osłabiał w ten sposób, a później księciem dobijał.
Heading to destination.
Zaraz zresztą zobaczymy, czy nam się to uda wykonać taki plan działania. Skrytobójcą, Metzem zabijać z dystansu. Snajper po prostu, to będzie nasz snajper.
At your orders.
Ci niech sobie idą tam, gdzie mieli iść, czyli do miasta.
At once. At once. Immediately. Yes, General.
No.
Yes.
A ty, nasza droga Joannu, przekaż nam jedzenie.
Heading to destination.
Szynkę to bardziej oddam dlatego. Dla księcia Alencon. Niech się cieszy. Kurczaka też. A to, co pozostało, niech zostanie. No i strzały. Strzały dla Metza. Tak jak się umawialiśmy. No i przejmiemy jej piechurów.
Ready. Ready. Ready.
Dzięki temu nie będziemy musieli tracić kasy. A ci raczej nam wystarczą, żeby... Co już? Już nie mogę więcej? No, a ci nam wystarczą, żeby przejąć tamte wioski. Mam przynajmniej taką nadzieję. Wróćmy się w ten sposób, będzie może ciekawiej, może nie szybciej, a może i nawet szybciej. A przy okazji rozejrzymy się dokładniej, czy niczego nie pozostawiliśmy w tym miejscu.
Ale raczej nic. Z perspektywy RTS, z tej strategicznej, wydawało się... Ta, wydawało się. Cholera jasna, to czyli są takie wejścia do takich górek. Oj, oj, oj. No to... No aha, tylko że w takie... Nie można wszędzie chodzić, tylko w takie wysepki. Ej, to może warto by było posprawdzać dokładniej te miejsca. Tędy przykładowo pójdziemy, zaraz sprawdzimy, czy tutaj niczego nie zostawiliśmy. Szkoda by było zostawić jakąś skrzynkę. A jeszcze bardziej jedzenie. Z tym mamy wieczny problem. Wyżej kamery ustawić nie mogę, a może by było jeszcze łatwiej. Wczytywanie mapy. No, staruszku, nie szwendaj się tutaj, angielscy żołnierze zaraz ciebie schwytają i znowu będę musiał kogoś ratować. Uratuj mojego dziadka, uratuj moją mamę, tatę, brata, siostrę, wujka, krewnego, nie wiem, kogoś, nie wiem, przyjaciela. Ale jeżeli dawaliby nam za to prezenty, takie jak krzyż albo jeszcze jedzenie, jedzenie całkowicie by mnie satysfakcjonowało. Tak czemu nie? Zgadzam się na taki układ. Może tylko tamte skrzynki były do odnalezienia, tutaj nic nie będzie. I sobie tak chodzimy, tracimy trochę czasu. Tutaj się rozglądaliśmy akurat, prawda? Dobrze i dokładnie. Więc chyba niczego nie zapomnieliśmy. No to teraz pójdziemy w tym kierunku. Ale tutaj też chodziliśmy. I też niczego nie było. Z tego co pamiętam. Czemu ta trawa się pojawia przede mną? Z takim opóźnieniem dziwnym.
Czy wcześniej też tak było? Zaraz, muszę coś sprawdzić. Zapiszę i sprawdzimy w opcjach coś. Czyżby przez takie wstrzymanie w czasie nagrywania i grania w Joannę d'Arc opcje się poprzestawiały? A to raczej niemożliwe. Cienie, gęstość animowanej trawy, bla bla. No trudny, tak jak było, tak jest. No chyba w porządku. Dobra, może to tak zawsze było, a dopiero teraz zwróciłem na to uwagę. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Odwrót! Tutaj nikogo nie ma. Pójdziemy do księcia, ale bardziej od tej strony, czyli kierując się do niego na północ. Kto to jest? Aha, zwykli piechurzy. O kurde! Trochę tych strzał mamy, to trzeba je wykorzystać, zanim padną nasi. Już nikogo? Wszystkich? Wytłukliśmy? Straciliśmy prawie że 50 strzał, ale mamy dwa bochenki chleba. A ten się spóźnił. No ja cię. Prawie jak dezercja z jego strony. Wziął i przyszedł na bitwę, gdy się ona całkowicie skończyła. No, fantastycznie, po prostu medal dostaniesz, człowieku. Zostaniesz pułkownikiem, generałem, czy dostaniesz awans, no. Większy żołd będzie. Zapalający. To może tak se zrobimy z małą zabawę. Ciężko zbrojni. Wow! Padłeś? Powstań! Jeszcze jedno.
Trzeba ich tutaj powalić. O, kolejny awans mamy, dobrze. Aha, a tam są łucznicy albo... Tak, tam są łucznicy. Cholera, zobaczyli nas piechurzy. Tylko żeby tylko z łucznikami nie było tutaj czegoś podobnego. Aha, tylko że nasi się do nich idą w ich kierunku. Dobra, fajnie tak zabijać. Oni nas nie widzą, a my ich. 760. O, jedną nie trafiłem. Kolejne 760, prawda? Tak. To może jednak strzały zostawię na później i pójdę sobie powalczyć mieczem. No ale zapalające zostawiam na czarną godzinę, tak? One to w ogóle już się przydadzą. I są droższe i trzeba je oszczędzać. No, 760, dobra. Zapiszmy ostatni raz przed dojściem do naszego księcia Alencona. Już? W porządku? Już? Padły? Nic nie zostawili. Fajnie, nie mogli uciekać do tyłu, bo tu woda. A, można się wspinać do góry. Tą ścieżką. I chyba tak właśnie trzeba będzie zrobić. No tak. Bo innego wyjścia nie ma, ale ktoś nas goni. Za tobą! Koniec już? A wy co tu robicie? Mamy was!
Yes. Ready.
For France!
Mam nadzieję, że prócz tych kuszników nikogo nie będzie.
Moving to destination.
To the attack! Yes. Yes. Ready.
Czemu nie mogę nim chodzić? Aha.
Yes. Heading to destination. Destination. To the attack!
Nacisnąłem na niego, ale się nie zaznaczyli, nie wiem dlaczego. O, i na mapie widzimy kolejnych naszych przyjaciół w niewoli.
We've got a job to do.
Trzeba ich uratować.
Let's do it.
A właśnie, właśnie, co ja robię?
At your command. Ready.
Znowu zmienimy i zaraz się podzielimy z tobą jedzeniem. Oczywiście, że to zrobimy. No nie, bełty. Bełty to dla LaHire'a chcę zostawić. Dobra, tutaj niczego nie zostawiliśmy. O, i zachód słońca teraz już jest. Dzień minął. Ciekawe, to już chyba o tym mówiłem, ale to jest bardzo ciekawe, że stworzyli w Joannie d'Arc, wschód i zachód słońca. No niby niepotrzebny element, ale taki dodający realności tej grze. Tak przynajmniej mógłbym powiedzieć. Życie, życie, życie. Zręczność, zręczność, zręczność. No, dowodzenie to... A, z tym twoim dowodzeniem. Atak z konia? Nie. Ty, człowieku, jesteś zawalisty z BBB. Masz dobry atak. Teraz będę ładował w BBB. Starczy, lecimy.
Yes. Ready. Yes. Moving to destination.
Chodźcie tutaj.
Moving to destination.
Yes. Heading to destination.
Przed wejście na górę.
Heading to destination. Yes.
I będziemy się dzielić chlebem i solą, i rybą, i mięsem, i w ogóle.
Ready. We've got a job to do. Let's do it.
O, widzieliście przez chwilkę? Po drugiej stronie widziałem Anglików. Dobra, dzielimy się. Dostaniesz to, kurczaka, szynę, to. Malutko. Ale to i tak my będziemy killerami i będziemy rozwalać tam większość zapalającymi. Ty masz kuszników, ale ty jesteś naszym tankiem, więc nie potrzebujesz. O tak zrobimy. I chyba to będzie najlepszy pomysł. Mamy dużo jabłek. Dobra. W sumie to i tylko tyle możemy zrobić.
Wiecie co? Powiem wam szczerze. Gdyby był jakiś błąd taki, że na przykład głos by mi się nie nagrywał, to bym, mówię dosłownie, bym się zajebiście
We've got a job to do. Let's do it.
We need to save our lands, not stand by.
wkurwił. Oczywiście tego już byście nie słyszeli, ale mam nadzieję, że usłyszycie moje emocje. Na każdym zakręcie jakiś cholerny Anglik, który chce nas zabić. Trzeba się będzie rozglądać.
You're a dead man.
Aha, zapomniałem, my idziemy Metzem, ale za nami książę już nie idzie. Szkoda, że takiej komendy nie można dać. I my mamy 13 poziom, a on ma też 13. Ale my szybciej nabijamy, tak idąc samemu. O nie, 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 nie. Jabłko, jabłko! Tylko atakiem.
Critical kill.
No, krytyczne zabicie. W złym momencie chciałem przenieść z zwykłej kamery na kamerę RTS, bo chciałem zrobić tak. Księciu?
Yes?
No, chodź.
Moving to destination.
Potrzebujemy ciebie.
Moving to destination.
Yes. Ready. Heading to destination.
Skrzynek nic nie ma, nie ma. O, księżyc. Znowu pełnia? Chyba wcześniej też było pełnia. Kogoż my tu mamy? Zapaliliście. Światło już nawet, wow. Kto to zapalał, ciekawe. Książę?
Yes. Heading to destination. Heading to destination.
Chodźcie, chodźcie tutaj. Nie, nie zobaczyli nas, całe szczęście.
Yes?
For France! Yes. Ready. I cannot comply. Heading to destination.
Idziemy.
Raz, dwa, trzy. Leżysz ty.
Take that.
Kolejne jabłuszko. A oni nic nie zostawiają. No, przynajmniej ten złoto trochę zostawił. Książę, nie trać tak szybko życia, bo jedzenia już nie mamy. Oczywiście, w razie co? Już wstawiam, nie będę tego teraz używał. Nie dostał strzału? Czy dostał? Dobra. Chodźcie, chodźcie. Jest ich tam sporo.
At your orders. Yes, General. For France!
Szybko, szybko, szybko. Żeby to szybciej zmieniało. No to taka pokazówka.
I need help to fend off the enemy.
I shall prevail. You're a dead man.
Ktoś mnie uderzył? Czy strzelają we mnie łucznicy? Ich łucznicy. Właśnie.
I'm too fast for you. I'm too fast for you.
Kolejny poziom? 14 już. A książę? Książę jeszcze nie. Książę się tam męczy z kimś. I podziwia widoki. Ojej, księciu, księciu. Co z tobą nie tak? Z formy wypadłeś? Ciągle to ty taki byłeś, chojrak i pierwszy i w ogóle. Życie, życie. Życie, życie. Zręczność, zręczność i niech będzie siła. 1 i tak jak zapowiadałem, BBB. Znowu zapis. Może nowy. Misja piąta. Przeznaczenie. Znowu zapisano zrzut ekranu. No, ciekawe jakim przyciskiem. A może tym myślnikiem? Sam nie wiem.
Czym jest przeznaczenie? Przeznaczenie jest takie, że odbijemy tą lokację, misję piątą, Dolinę Loary i przeżyją wszyscy.
Yes? Moving to destination. Moving to destination.
At your orders. Immediately.
To jest właśnie przeznaczenie. Czekajcie chwilę. Chcę coś sprawdzić. Mamy tutaj nie. Płotku nie zauważyłem. Ale tam możemy iść. Któż tam na nas czeka?
Yes? Moving to destination. Moving to destination.
Ready to comply. For France!
No, zobaczymy, jak sobie poradzimy. Tyły nam robią. Idę ochraniać tyły.
I need help to fend off the enemy.
A książę niech się zajmie.
Take that.
No, nasz się...
Take that.
I need help to fend off the enemy.
I need assistance.
Critical.
I shall prevail.
2600, no to jakiś był silny koleś chyba.
I shall prevail.
Co prawda nie aż tak silny, by nas zabić.
I need help to fend off the enemy.
O cholera, ale straciliśmy ludzi. Strasznie szybko. Walcie się. Wy też tam dostaniecie trochę. Dobra, później zbierzemy fanty, teraz będziemy się bronić.
I shall prevail.
No, książę. Poradził sobie, dobra. A myślałem, że będzie trzeba znowu tam mu dobijać. Zapewne nie jest zadowolony. Ja nie byłem zadowolony, gdy nam dobijano tych, których zamierzaliśmy zabić i przejąć trochę doświadczenia, no.
Z taką armią, którą obecnie posiadamy, zwycięstwo, może nie tyle zwycięstwo, co odbijanie, będzie trochę ciężkim zadaniem. Tam już się zbliżamy do miasteczka.
At your command. Immediately. Yes, General. Yes, General. For our king.
Tak, tak, biegnij. Dobry atak BBB. Dobry atak BB nie jest zły.
I shall prevail.
No. A chciałem go dobić. Dobrze, księciu. Coś jeszcze? Ktoś nas atakuje? Nie, chyba. Dobra, to weźmiemy znowu RTS. Księcia puścimy
Ready to comply.
Yes?
naprzód. Pochowani.
For France. Yes. Ready.
A my pobiegniemy kamerą trzecioosobową i będziemy pomagać. Będziemy rozwalać łuczników.